Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w odcinku ze Squad Buster. Słuchajcie, nowy sezon rankingowy, karnecik. Um, o, tutaj jakieś fajne dowolne rozwinięcie jest. Zobaczymy, co mi wyjdzie z tego. Mam łowy na klejnoty, mam starcie, mam łowy na klejnoty w duecie i Ligę Oddziałów. I polecę sobie Ligę Oddziałów. E, co tam. E, jedną na pewno zagram, a kolejną będę zagram sobie, bo chcę sobie ten karnet sobie odblokować, a przyznam szczerze, chcę zagrać ligę, bo nie wiem, czy w lidze akurat mi wskoczy zwycięstwo do karnetu. Mega przeciążenie, ok. Starcie mega bossów. Ouu. Czyli żebyśmy mieli od razu... Nie. Dobra. Bonus. Z mega zombie walczy. Szkielet, ok. Dobra, już mi się zawiesiło. Ciekawe, ciekawe. Wizard, tak? Mhm. Dobra, weźmy sobie tutaj... Nie wiem, kogo wziąłem, bo tak Mortisa weźmiemy. Mortis będzie mi tutaj szkielety, że tak powiem, przywoływał. Dobra, jest. Szkielecików się przyda troszeczkę. Król Royal. E, widzicie, to, to już powiem wam, to, że to, to już zginęłem, nie? Tak mi się wydaje. Rekruci. O, tu jest ktoś do zabicia. Killerkę. Ten tu też. Ja załatwiłem, on mnie tutaj będzie chciał załatwić, słuchajcie. Mortis. To przez to, że nie mam... No, o. Muszę uciec, bo nie mam życia. Dobra, Mortis, Mortis. Przetrwałem to. Nie wiem, jak, ja to się, jak to się udało, ale to przetrwałem, słuchajcie. Dobra, mam życie. Może zdobędę tu jeszcze jakiś skład. Mam jeszcze rekrutów. Dobra, dawaj rekrutów. Zabijmy tutaj tych. Przydałoby się, że tak powiem, osiem, osiem graczy zostało. Jestem szósty. Tu jest jakaś monetka. Dobra, mam dziesięć monetek co na skrzynki. Mogę sobie, że tak powiem... Dobra, weźmy sobie Barbarian Kina, Kinga. Przetrwałem. Jakimś cudem przetrwałem to. Dobra, życie. Życie by się przydało, bo mam mało tego życia. Tutaj widzę ktoś. Jestem ostatni. I powiem wam, na pewno tu, na tej grze nie zrobię już nic. To już wiem. Mam za mały skład, mam za mało życia. Cóż, ma, skrzynka była, ale już zniknęła.
Królowa łuczniczek. Ni do pary to się tak, że tak powiem, nie w żaden sposób się to... Dobra, koledzy, chodźcie tutaj. Mamy ile? dwadzieścia pięć jeszcze tych. Dobra, czy zdobędę na skrzynkę? Zdobędę. Czarodzieja dostałem. Na co mi ten czarodziej, szczerze mówiąc. Dobra, życie, życie, życie. Życie, życie jest nowelą. Ojej, oj, działko chciałem rzucić.
Seven players remaining.
No. Siedmiu graczy zostało, więc ja jestem tym szóstym, przedostatnim. Ostatni, że tak powiem, ostatnie, ostatnie podrygi. Król barbarzyńców. Nie wiem, po co mi ten król. trzydzieści tutaj jest, tak? Dobra, okej. Słuchajcie, tu jest życie. Zabijmy tych bossów. Może z niego coś dostanę. Jestem siódmy, czyli ostatni. Już szósty. Jak, jak, jakąś dostałem, że tak powiem, w końcu pierwszą.
thirty seconds.
Tu się, ole mnie tutaj będą łoić. Nie mam co tu walczyć. Jestem na czwartej lokacie. What? Zbieraj klejnoty, kolego. Jestem czwarty. Nie chcę walczyć, bo wiem, że to i tak nieźle wyprowadziłem. Z siódmego miejsca. Nawet nie będę brał tej skrzynki, bo już się nie opłacało. Słuchajcie, z ostatniego miejsca wskoczyłem na czwarte. Tak jest. Więc całkiem nieźle uważam. Plus dwa punkty. Dostaniemy skrzyneczkę. Bonus za czwarte miejsce. Otworzymy, otwórz skrzyneczkę, zobaczymy, co dostaniemy. To pierwszą, że tak powiem, postać. Potrójne razy czołg. Okej. Awansujmy sobie. Raz, dwa, trzy. No, na ósmym poziomie mam niestety. Ale fajnie by było, dobra. Fajnie by było mieć na trzecim, bo wtedy trzygwiazdkowa postać od razu wchodzi. Bloko- odblokowanie skrzynki pięć gwiazdek powinno być. Zobaczmy. Jedna. Tylko jedna? Czyli nową postać dostanę. Max, okej. Nową postać. Tu mam jakąś rzadką skrzynkę. Czy dostanę Max? Jest Pam. Dobra, czyli dostałem tutaj, widzę, dobra, okej, czyli za oddziały Ligi Oddziałów też się dostaje punkty do karnetu. No to nieźle. W sumie nie opłaca się chyba wtedy grać w tamtych innych misji, chociaż no tu to wiadomo. E, zacznijmy w oddziale Pam, Max, co ona robi? Szczegóły. Wzrost prędkości oddziału. O, no to jest fajny bonus, tylko że mamy na pierwszej gwiazdce, więc granie w lidze oddziału z nią Mm. I niby mieli niezłą przewagę. Zagrajmy jeszcze jedną bitewkę. Znowu, znowuż myślałem, że mi się nie wczytało. Mavis. Dobra, spróbujmy Mavis. Mam tutaj klejnoty, dobra, do zbierania. Bierz. Szkielet mnie tutaj męczył, kolejny. To chyba jest błąd, że tu bije, słuchajcie, wiecie, to szkoda czasu. Bo powinienem generalnie, o, wziąć skrzynkę, wrócić, dobra. Teraz mam dwie, ale mam... Dobra, Mavis mam na trzecim poziomie. Ale odlatuję. Dobra, i teraz mamy trzy punkty. I weźmiemy, dobra, weźmy Shelly na trzech gwiazdkach. Tu jeszcze mogę wziąć Szelkę. Mogę wziąć Szelkę? Nie, kurczaka, dobra, kurczaka weźmy. Tu jest, tu jest, tam mam skrzynkę, tutaj, ale tu mam, tu mam darmowe klejnoty. Mam dwie skrzynki do wzięcia, tu jedną za, za ten. Weźmy El Primo, czyli tanka. Tank jest dobry. Dobra, tu nie wbiją. A, muszę zbierać klejnoty. Brakuje mi właśnie jednego. Shelly, ok. Dobra, weźmy tu. I dobra, mamy darmową skrzynię, bierzmy. Znaczy darmowa nie, ale Shelly, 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 dobrze. Tu jest kolejna kopalnia klejnotów. piętnaście. El Primo. Trzech, trzech klejnotów mi brakuje. Dobra, weźmy sobie tu z tego. El Primo też. Fuzję. Przydałby się jakiś healer. Dobra, weźmy sobie... Nie, weźmy czarodzieja. Tu nie mogę przejść. Czy pokonamy go? Powinien go pokonać, słuchajcie, nie ma szans. Moim zdaniem nie powinien mieć szans. Dobra. Trochę zginął, zginęła moja, że tak powiem, drużyna. Nie, w ogóle się nie ten. Dobra, Wizard. Wizard jest na drugim poziomie. Czy zabijemy? Dobra, załatwiłem. Mam drugą poziom, drugi poziom. Mam skrzynkę za darmo, nawet nie jedną. Dobra, medyka weźmiemy. Medyk się przyda.
Załatwmy bossa. Nie wziąłem dawno nikogo tutaj. Aha, nie w tą stronę. Tu był bałwan jakiś. Dobra, bierzcie te, ale tutaj się ślizgają Mavis. Dobra. Jeszcze jedna Mavis, nie wiem po co. W sumie. Klejnoty, klejnoty. Dobra, tutaj bierzmy, słuchajcie, klejnoty. No, mój jeden zginął. Mam trzecie miejsce. Dobra, weźmy, mamy Mavis, weźmy klejnoty, bo mam za mało klejnotów. Skrzynka. A, i nie wezmę tej skrzyni niestety. Dobra, tu weźmy, chodźmy tu jeszcze po to. Koniec czasu już, słuchajcie, koniec czasu, nie zdążę. Mortis. Zbierajmy chociaż te klejnoty, które tu są. Jeszcze można było, że tak powiem, coś tu ugrać. Po dwieście, trzysta, no trzecie miejsce chyba mam, tak? Nie, drugie. O, to nieźle, czyli to ostatnie tutaj, że wróciłem, dało mi sporo. Jednego załatwiłem przeciwnika, plus siedem skrzyneczek. Znaczy tych pucharków. Otwieramy skrzyneczkę. Czy będzie coś ciekawego? Bardzo duża. Razy trzy bo. Wow, ekstra. I jeszcze nagrodę dostałem jakąś. Dobra, skrzynka. Podwaja skrzyni, monety i gwiezdne żetony. Awansujmy, bo... A, nie awansuję go na kolejną gwiazdkę. No niestety, szkoda. Tutaj mam jeszcze jakieś nagrody. Także czwarty poziom... A, i bilety stylu mam. No dobra. Mnożnik skrzyny razy trzy. Słuchajcie, bardzo proste. Moim zdaniem jest granie teraz w tą grę. Dużo łatwiejsze niż na początku, kiedy weszła. Ona była po prostu za trudna. Ludzie nie chcieli w to grać, bo no co, nie dość, że nie rozumieli, o co chodzi, to jeszcze po prostu bardzo szybko się ginęło. Teraz jest dużo łatwiej, nie? Poprzednią bitwę widzieliście. No ja w zasadzie miałem co? Yy, praktycznie byłem na wyginięciu. I udało mi się przetrwać i zająłem całkiem niezłe, przyzwoite miejsce. No pierwszego to wiedziałem, że już nie będę. Musiałoby być to niezłym... Niezłego musiałbym mieć farta, żeby po prostu tam wygrać pierwsze miejsce, ale co? Fuzja na start jest teraz. Łeb pnącza. Dobra, ostatnia bitewka. A, nie jest tak kolorowo. To pewnie teraz będę miał, że tak powiem... Dobra, El Primo weźmy. Na fuzję. O. Dobra. Zdobył, że tak powiem... Misiaczek tutaj zdobył skrzyneczkę. Shelly, bierz Shelly. Bierz kolejną skrzynkę.
Kurczak, kurczak, ajajaj, mogłem wziąć, słuchajcie, ten, źle zrobiłem, bo mogłem wziąć Mavis. To jest błąd. Dobra, weźmy Shelly. Niech D P S nam rośnie. Mamy tanka w sumie. U-, uciekł nam, słuchajcie, uciekł, zobaczcie, uciekł. Zwiał. Ja wziąłem tutaj tą bombę, ale tą bomba, ta bomba to mi niewiele zrobi. Niewiele da, tylko tyle, że mogę sobie wziąć, o. Dobra, mamy tutaj tę szelkę, chcę szelkę. Mogę wziąć Penny w sumie. Ale tu widzę, że jest skrzynia darmowa, więc bierzemy. Dobra, niech będzie tam Mavis. Tu mogę sobie rzucić jak... No, ile brakuje mi tych, tych klejnotów? Trochę mi brakuje. Dobra, Nita, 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 Nita.
Nine players remaining.
No zbieraj to, zbieraj, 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 zbieraj. Ile mam? Dwa, akurat. Dobra, niech będzie ten kurczak już. Kurczak daje trochę speeda. Wykurzyłem go, ale cóż, straciłem trochę życia. Ile mi brakuje? Dużo mi brakuje w sumie H P.
Two minutes left.
Dałoby się trochę więcej zdobyć. No jestem dopiero na siódmym miejscu. Dobra, kurczak, awansuj, bo muszę, słuchajcie, awansować kurczaka, bo to nie wygląda dobrze. Też ma El Primo. Dobra, słuchajcie, nie ma co tam walczyć. Bo to była wyrównana walka w miarę, ale tutaj są diamenty i... Zbieraj tam, Mavis, zbieraj. Muszę skrzynkę, koniecznie skrzynkę, słuchajcie. Dobra, jest skrzynia. Penny. Penny, która ma fuzję. Czego ty mnie tu bijesz? Przecież ty, ty nie chcesz mnie zabić, kolego. Koniecznie, koniecznie chce mi tutaj zobaczyć. Zobaczcie, zobaczcie. Ja zginę, zginę, zginę. I to jest bitwa, której, że tak powiem... O, zabrał mi skrzynkę jeszcze, ale nie mogę się ruszyć. Dobra, jest healerka. Nice.
Final stretch.
Dobra. Darmowe klejnoty.
Gem mine open.
Nie mogę iść po te. A, na co mi ten skarb jak... Na co mi ten skarb jak ten?
Fusion.
Przetrwałem to. Na co mi ten skarb? Zobaczcie, na co mi ten skarb jako ja. O. Ile mam? Mało. trzydzieści sekund zostało. Tutaj w środku rządzą. Staram się, że tak powiem, tu coś zbierać jeszcze. Okej. Dobra, mamy to. Niech będzie to. Penny już mi się nic nie przyda w tym momencie. Jakiś robot. Ktoś zginę, nie? Szóste miejsce, słuchajcie, więc to i tak nie jest źle. Udałem się, udało mi się tutaj gdzieś zwiać jeszcze w, w róg. No, nawet spadłem na siódme w ostatniej chwili, także cóż. Także widzicie, nie zawsze się tu wygrywa. Minus dwa pucharki. Ale gra jest całkiem, całkiem. O, skrzynka razy trzy, trzy i razy dwa będę miał. Razy trzy. O, to nie, <laughs> niezbyt dużo dostałem. Ciężki do rozwinięcia. Na trzecim poziomie. Dobra, odbieram nagrodę z piniaty. Otwieramy piniatkę. Let's piniara. I kończymy tą grę. Tysiąc skrzynek razy dwa. Podwajacze skrzynie. No słuchajcie, dużo się dostaje tutaj w tej grze, tak jak widzicie. O, kolejne jeszcze tu misję mogę zabrać i co? I to będzie tyle w tym odcinku. Pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia. Hejka. Pa, pa.